Dobra, dobra. Dobra. Mam streama, mamy live'a! Ludzie, mamy live'a!
Witam was, witam was. To ja SSK, Edi też jest.
Czekaj, czy ja mam ten? Pokaż, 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 pokaż. Czekaj, czy ja mam na mój kanał? Czy ja mam na mój kanał? Czekaj. Muszę zobaczyć. Tak, mamy! Mamy! Mamy live'a! Mamy live'a, dobra.
Witamy was, ludzie, i chciałbym wam powiedzieć, że naprawdę mamy osobiste kanały, Edi też ma swój kanał i ja bym was prosił, ja bym was, widzowie, prosił.
Mamy! Mamy! Czekaj, ja mam... Jezu! Nie, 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 nie.
Co?
Mamy live'a! Mamy live'a, dobra.
Witamy was, ludzie, i chciałbym wam powiedzieć, że naprawdę
Widzowie, bardzo was proszę,
Mamy! Mamy!
mamy osobiste kanały, Edi też ma swój kanał i ja bym was
zasubskrybujcie nas, bo mi brakuje
Czekaj, ja mam...
prosił,
jednego suba
Jezu! Nie,
ja bym was, widzowie,
do
nie, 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 nie,
prosił.
50.
Bardzo was proszę, zasubskrybujcie mnie, bo by było fajnie.
nie, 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 nie. Mamy live'a! Mamy live'a, dobra.
A na 60 subskrypcji będzie specjal u mnie na
Witamy was suba.
Jezu!
kanale SSK,
Nie, nie, nie,
Ja do
główny kanał.
nie, nie, nie,
50.
Bardzo was proszę, zasubskrybujcie.
nie, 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 nie.
No.
No dobra, dobra, dobra. Czekaj, czekaj. Czy czat działa? Czat działa? Dobra, działa, działa. Wszystko działa.
Więc tak jak widzowie powiedziałem, zostawcie teraz mi.
Naprawiam sobie dom teraz.
Więc tak jak widzowie wam powiedziałem, jak będziesz miał 60 subów, wleci specjal, a jednego suba teraz brakuje do 50, więc proszę zasubskrybujcie mój kanał.
Ej, ja właśnie nie mam takich lagów, jak mam live'a. Hopie.
I bardzo was proszę, zasubskrybujcie mój kanał na 60, będzie specjal.
Moje bambusy.
No i tyle, no widzowie. Bardzo wam dziękuję, że mam takie duże zasięgi do moich 10 tysięcy. Co?
Nic, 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 nic.
<coughs>
O, bambusów już nie ma.
No, ściąłem je, ściąłem je.
Kiedy będą nowe zwierzęta? No bo muszę moje kotki i pieski. Które nie chcę mówić o co z nimi zrobiłeś.
Ej, dobra, chodź zasadzimy te bambusy tam.
Okej.
A potem jak
Bambu.
zasadzimy bambusy, to będziemy sadzić na to pole. Ale to się będzie długo sadzić.
Pomóż, pomóż mi sadzić.
No, a co robię? Pomagam ci.
Ja nie mogę, no! Czemu? Czemu mi pomagasz?
Widzowie, ja mam lepszy sposób, żeby tak zrobić. I według mnie jest kozacki.
Czekaj, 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 czekaj.
Czemu awczysz?
Czekaj, no bo ja ten. Czekaj, dam linka streama. Na DC. Zobaczymy.
Dobra. Widzowie, bardzo wam ogólnie dziękuję za to, że udało się nam wbić tak dużo subów. Bo pamiętam, co przed chwilą zaczynałem, miałem 0 subskrypcji, Edi mi pomagał mój kanał rozwinąć, a teraz już jesteśmy bogaci w subskrypcji.
Nie no, ja mam 350 teraz, to dalej nie jest tak dużo, ale na moim angielskim kanale mam 350.
Ja bardzo moim widzom chcę podziękować za to, że wbiliście mi prawie te 50 subów. Jak wbijecie 50 subów, to...
Ej, Kuba, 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 czekaj, wbiję ci. SSSK.
To jak zrobicie, jak będzie 50 subskrypcji
A nie, ja mam na topie. Ja już mam suba na topie, szkoda.
Jak dzisiaj...
Czekaj, czekaj, czekaj. Tofik the Cat jestem? A nie mam tego kanału już. Szkoda.
Jak w jednym dniu wbijecie mi te 50 subskrypcji, to na następny dzień wleci film, gdzie będę wam dziękował i
Dlaczego mam 40 FPS-ów?
I będę miał coś ważnego wam do powiedzenia, ale nikt o tym nie wie, co ja mam wam do powiedzenia, bo to jest tajemnicze i to jest tylko
Ej, Kuba, powiesz mi po live'ie?
Nie, dowiesz się, jak dobiją 50 subów. Jak powiedziałem, że nikt o tym nie będzie wiedział, no to nikt, no nawet Edi nie wie.
No to ja już wbijam te 50 subów i powiesz na live'ie.
No, może. Ale już mówię, już mówię, Że jak będzie 50, że jak będzie 60,
YouTube, jakieś konto moje. No,
Co?
Ja muszę jeść, ja muszę iść jeść.
Dobra, to nie włączaj live'a, pogadam z widzmi.
Dobra, no to pogadaj z widzami. Dobra, idę.
Widzowie, i tak jak wam powiedziałem, naprawdę, powiedziałem wam, że na 60 subskrypcji będzie piosenka. Piosenka będzie jakaś. Naprawdę, a piosenkę już mam wymyśloną, jest kozacka i mam nadzieję, że jak najszybciej dobijemy te 60 subów, bo piosenka to jest taki banger, taki banger z tej piosenki jest, że mam nadzieję, że szybko to wbijemy, bo chcę ją jak najszybciej na kanale. No, ale ja was też tak nie przyspieszam, bo no, nie jestem tacy jak inni, że was będę przyspieszał, że musi to być, musi. Ale dobra.
Ogólnie jest teraz bardzo ważna rzecz. Jak wbijecie to 60, to wleci od razu następnego dnia piosenka. Albo, no, powiem, czy to będzie piosenka, a może to będzie piosenka, a może to będzie wideo. Nie powiem wam, ale jak wbijecie te 60 subskrypcji, to na kanał wleci specjal. Dobra, tutaj jest wszystko zasadzone już. Nice, dobra. No i teraz weźmy sobie nasiona. Czego? Nie, nie chcemy nasiona. Nie wiem, czy ognistego kwiatu. Ognistego kwiatu, widzowie. Można zrobić ognistego kwiatu. Ognistych, no nie wiem, widzowie, co jest lepsze. Czy zrobić pole ognistego kwiatu? To nie i to nie. To albo pszenicy, albo nasiona buraka. A dobra, zobaczymy te ogniste kwiaty. Zobaczymy, co to jest. O, odblokowałem ten postęp. Widzowie, sorry, że jest taka cisza, ale ja mam takie skupienie, nie? Mam takie skupienie na sadzenie tych nasionek, że ja nawet nie wiem, co się dzieje obok mnie. Dosłownie. Jakoś, no, nie wiem, co mam wam powiedzieć, no. Czekajcie, dosadzimy sobie to pole. I no już. Nie wiem w ogóle, widzowie, za ile Edi wróci, więc nawet nie będę go wołał. 3 minuty później. Edi! Nie no, tak nie będzie. Nie będzie tak, widzowie. Dobra. Jedziemy teraz na dwa fronty. Tu, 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 tu. Dobra, teraz na trzy jedziemy. Dobra, już coś pole zasadzonego. Ej, kto mi to tu rozwalił? To było przecież ładne.
Kurde, nie umiem pojąć, że teraz Edi robi live'a, nie? I że muszę gadać teraz do was. Ej, dobra, ładnie te kwiaty wyglądają. Ładnie te kwiaty ogólnie wyglądają, kozacko. Jeszcze zasadzimy sobie tutaj trzcinę. Co się tutaj stało? Dobra, nie wiem, nie wnikam. Dobra. Teraz jak posadzimy tą widzowie trzcinę, no to mam nadzieję, że Edi zdąży przyjść, bo no. A, jeśli ktoś teraz tego live'a ogląda, bardzo was proszę, wbijcie na mój kanał, SSSK się nazywam. Trzy sy i jedno k na końcu. I mam nadzieję, że wbijecie, bo chciałbym trochę wyświetleń nabić na moim filmie, którego montowałem pół godziny, ale wyszedł fajnie. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Życie youtubera nie jest łatwe. Dzisiaj montowałem film pół godziny, który nagrywałem pół godziny. Jak się go zmontowało, to trwa 2 minuty, no to jest takie chore. No ale życie youtubera też nie jest łatwe, bo naprawdę trzeba siedzieć przy komputerze, oczy was bolą. Ale ważne, że można z widzami sobie pograć, pogadać. To jest najważniejsze. Teraz mi to intro siedzi cały czas, widzowie, w głowie. Ja sobie to intro muszę załączyć, bo mi cały czas będzie w głowie siedzieć. To intro jest takie porąbane. Dodajemy. Czekaj, włączę sobie, widzowie, intro, dobra? Tylko intro sobie włączę. Dobra, intro gdzie? O.
Tu, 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 tu. Tururu, tu, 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 tu. Już wam powiem, że intro, żebyście mnie potem nie zarzucali w komentarzach, intro jest od Buddy. Nie wiem, czy kojarzycie. Intro pożyczyłem od Buddy, zainspirowałem się tym intrem. No i ogólnie beat wziąłem od Buddy. Jeśli możecie, to bardzo was proszę, nie hejtujcie w komentarzach, że coś tam znowu wziąłem i to nie jest moje i to podobne, bo to jest niefajne. Ja chcę być na YouTubie, bo chcę z widzami sobie pograć, a tu nagle ktoś mi będzie pisał: ej, ty tam sobie wziąłeś beat albo do intra coś od Buddy czy od jakiegoś, kurde, innego typka i nie chcemy cię na YouTubie. No trochę to takie złe jest. Ja mogę nagrywać, no to chcę nagrywać, widzowie, bardzo chcę dla was nagrywać. O. Nice. Widzowie, no zostawcie tego suba, bardzo was proszę. Widzowie, <clears throat> jeśli was mogę prosić, dobijcie mi tego jednego suba, on czeka tutaj. To wszystko tutaj czeka. Czeka. I to bardzo tutaj czeka. Czeka to na tą 50. tą. Mam nadzieję, że to wbije. Ogólnie teraz wejdę sobie na kanał Edi i SSK.
A ja się, widzowie, na chwilę wyciszę i potem, no, wyciszę się i potem za chwilę się odciszę.
Ktoś powiedział, że aj, to jest nie Zaraz. Wiesz, co mnie strasznie irytuje w tej pani? Jej głos. Nadmiar kartkówek. Nie krzyczy, tylko ma taki. Ja takiego głosu strasznie nie lubię.
Nadmiar kubek i takie rzeczy, że czasami nawet nie odgadanie teraz na
Otwierasz, to masz ciągnąć kartę. No bo nie inne włosy. Może sobie siusiora lizać, jak my jemy.
Kupię Dragonite'a.
Pracy, to już czekali na mnie tam po prostu. Po prostu siedzą tam obydwa. Ja tylko otworzę drzwi, to Tofik od razu BUM!
Albo chyba kupię Pokemona i dodam i będzie jego. Będzie Pokemona. Prawdziwego Pokemona. Najlepiej Dragonite'a.
Wiedziałam, że ona mi pewnie śniadania nie zjadła.
Chyba teraz rozmawiam z naszymi widzami.
Tofik przychodzi do mnie rano, dzisiaj Tofik przegiąłeś. Dzisiaj Tofik przyszedł do mnie o trzeciej, 3:30. I ugryzł mnie w rękę, ale nie tak, żeby mnie ugryźć, tylko zrobił mi tak. Co oznaczało, daj mi jeść. I musiałam wstać i dać mu jeść.
Godzina duchów, to jest głodny. Ej, ej, ej!
Wróciłem! Widzowie, wróciłem. Kuby teraz nie ma, więc... Co on tutaj?
Jestem, widzowie.
Aha, jest!
Jest. Chodź, bo gramy koncert.
Aha, dobra, jest typ SSSK.
Ja też lecę na scenę, bo jeszcze mnie na scenie nie ma. Zagramy dla widzów koncert. Dawajcie, przez Kosterlandię przelecimy.
Dobra.
Bo to jest jeszcze halloweenowe, nie może być ten...
Tutaj redstone nie działa niestety. Ale śpiewaj, śpiewaj ty, śpiewaj ty.
Mhm.
Zobaczymy, czy mamy widzów. Dwóch.
Mhm, czekaj. Dobra, zacznijmy od tego. Zacznijmy od złota w sumie. Od złota?
No ale ty śpiewaj, no bo on na live streamie to nie puści.
Mm. Od złota. Nie wiem, od czego zacząć. Ej, dobra, ja sobie...
Od nowej piosenki.
Dobra, ja puszczę złoto. Ej, ale jak coś, bo Edi nie włączył tego. Wiecie, czego Edi nie włączył? Nie włączył mi właśnie tego i ja nie będę brzmiał na live inaczej, więc będziecie słyszeć tylko sam mój głos. Pierwszy milion na stopniu kanału już będzie. Będę jechał Merolem po moich nowych drogach. Chwaliłeś się, że jesteś bogaty. <laughs> Ja nie mogę.
Czekaj, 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 czekaj. Desktop audio, dobra, dobra, dobra.
Mówisz, że to nie ten podróba Merola, która stoi pod chatą.
Desktop audio.
A Merolem jadą bogate. Merol Benz! Merol Benz! Ej nie, w sumie to można zaśpiewać coś innego.
Koncert Trzech Światów dosłownie.
Nie, można to zaśpiewać Czemu nie śpisz? Cześć, jak się wybija w 6 dni? W 6 dni ma 134, a trailer w 6 dni. Trailer w 6 dni ma
Epic.
185. Dobra. Dobra, skończyliśmy grać koncert, ja już nie gram koncertów. Za bardzo mi laguje na tej scenie.
No mi też za bardzo laguje. 48 FPS-ów. Dobra, idziemy spać, a potem kończymy live'a.
Ile masz? Ile masz? Przy scenie?
48 FPS-ów, jak mam live'a.
A ja gdy jestem przy scenie? Ja gdy jestem przy scenie, to mam 1000.
Nie no, ja dzisiaj miałem 700 w Doorsach.
Nice. Dobra, ja się warpnę na siebie. Dobra, chodźmy spać. Widzowie, my się już z wami żegnamy, bo idziemy już spać. Aha, czekajcie, jeszcze mojego kota wpuszczę. Chodź. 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 Dobra. Idziemy spać już, widzowie. Trzymajcie się. Yo.